Siema, z tej strony Elusive. W dzisiejszym odcinku powiem Wam mniej więcej, czego możecie się spodziewać na moim kanale w najbliższej przyszłości, jakie mam plany, co będę nagrywał w najbliższym czasie. Więc może zacznę od tego, jaki materiał już mam przygotowany mniej więcej. Czyli w ostatnim dniu nagrałem dosyć sporo filmików z Titanfalla. Tutaj są to bezpośrednio nagrane filmiki bez mojego podkładu. Tak więc będę musiał trochę przysiąść tam, to jest głównie omówienie klas tam w Titanfallu, jakie są rodzaje tytanów, bronie, jak walczyć, mniej więcej coś w tym stylu. Taki krótki poradnik, jakby takie wprowadzenie do gry też, takie nastawione na opis tych klas wszystkich. Dodatkowo yy, na pewno będę nagrywać na bieżąco tam filmiki z World, z World of Tanks. Yy, jakieś tam z piłką na pewno jeszcze jakieś rozgrywki wstawię. Yy, jako że to jest naprawdę fajne, później będzie pamiątka po tym. Dodatkowo ko jakieś gry multiplayery na pewno Warthunder będzie, może nie w najbliższym czasie, ale jakoś myślę tak, że z początkiem jakoś wakacji, jak może postaram się zrobić jakiś tutaj problem ze znajomym jakimś nagram i to będą i z czołgów, i z samolotów War Thundera, takie filmiki nakręcę na pewno jeszcze, że do tego wrócę. Z World of Tanks na pewno też na bieżąco jakieś filmiki postaram się wstawiać, jakieś tam może jak wrócę do gry, jakieś filmiki takie z bitew lepsze. No na pewno ta piłka będzie. Co tu jeszcze możecie się spodziewać? Znaczy spodziewać czego możecie się na pewno. Na pewno nagram jakiś filmik z Battlefielda, też z rozgrywek w multiplayerze, razem z znajomymi jak będę grał. To już tam będzie sam taki, taka bitwa, takie bitwy będą z Battlefielda, po prostu różne tryby. Titanfall mi się skończył już niestety, więc filmików więcej nie będzie, tylko mam to, co mam nagrane dosłownie z Titanfalla, czyli no tutaj to nie jest tyle, co się wydaje, że tu jest nagrane, to są czasami dwuminutowe filmiki jakieś tam, więc to wyjdzie z tego może dwa, trzy filmy. <clears throat> Na pewno gra, którą na pewno chcę zrobić na mój kanał, to jest Civilization trzy. To będzie poradnik, głównie jak w tą grę grać, tylko że ogarnięcie jej trochę zajmuje. Ja sam do końca jeszcze chyba jej nie ogarnąłem, ale takie podstawy tutaj będą właśnie jak zarządzać armią, wojskami przesyłać, jak żeby bunty nie wybuchały, takie podstawy dosłownie, żebyście mogli od razu w tą grę zagrać, a nie musieli spędzić czasu na jakimś przeglądaniu uczeniu się, na próbach błędów. Mi tak naprawdę dwie kampanie zajęło, żeby zacząć tak grać, żeby no, wygrywać, tak, żeby te osady się nie buntowały, te wojska chodziły tam, gdzie chce, żeby rundy się nie przewijały. Taki poradnik będzie z tej gry Civilization trzy. <clears throat> To będzie cała seria. Do, będzie na pewno sporo tych filmików. Rozbiję na mniejsze takie filmiki, będzie jeden filmik wprowadzający taką, o czym jest ta gra. Taki krótszy raczej niż zazwyczaj, tylko powiem po prostu, na czym polega ta gra, jaki jest jej cel, a później takie po małe filmiki, na przykład jeden film będzie yy, sterowanie wojskami, czy po prostu przesuwanie po mapie, załóżmy piechurów, czy tam yy, innych jednostek, a na przykład w kolejnym filmiku będzie na przykład yy, co zrobić, żeby na przykład rundy nam się nie przewijały automatycznie po przejściu jakichś jednostek, czy coś takiego. Czy na przykład budowanie miasta, czemu się buntują. Takie króciutkie filmiki. Na pewno będzie jakiś filmik ORION Dino Horde. Taka trochę śmieszna gierka. Była po przecenie teraz za euro na YouTubie. Co ja mówię? Na Steamie była na, za euro chyba, więc kupiłem sobie. Taka dosyć śmieszna. Nie będzie to, nie spodziewajcie się zbyt wiele, to będą może dwa filmiki max, takie pokażę wam, jak się gra, znaczy jak to wygląda ta gra. Dosyć śmieszna, no tak więc głównie cała seria będzie z Civilization trzy, cała seria filmików o tym, tej grze, poradnik taki. Jakieś filmiki z Battlefielda na, na multiplayerze na pewno będą, z Hardline'a też może będą filmiki, zobaczę, już mi przyszła karta tej pamięci RAM, jutro ją odbiorę, tak więc Hardline powinien mi też pójść, już lepiej nie klatkować. Na pewno będzie gra, tutaj zostałem, znajomy mi zaproponował, że będzie Watch Dogs, tak, jeśli dobrze pamiętam gra to z hakerem i to na pewno też będzie seria cała o tej grze. Też będę pokazywać trochę więcej o tej grze. Eee, tak jak mówię właśnie, że głównie spodziewajcie się filmików z Cywilizacją trzy, tutaj poradniki z Watch Dogsów, na pewno jakieś filmiki będą. Z Battlefielda to będą multi, tutaj może jakiś też taki pokazanie gry mniej więcej w najbliższym czasie. Warthunder na pewno i samoloty i czołgi. No i World, World, World of Tanks, nie? No to tam to, to, to zawsze te filmiki będą wrzucane co jakiś czas, staram się je wrzucać, bo tematycznie głównie kanał jest na tym World of Tanks nastawiony, ostatnio odpoczywam od tej gry, ale prawdopodobnie niedługo do niej wrócę. No jakieś może jeszcze takie powstawiam, jakieś Alien Swarm, jakieś takie, to będzie coś, jeden filmik takiej gry wrzucony. Left four Dead'a też na pewno nagram jakiś filmik, tak jak Battlefielda. To będą takie z multiplayera kilka takich gier. Mi się wydaje, że to są najfajniejsze filmiki właśnie, <clears throat> takie jak z gry, jak z kimś gram właśnie.
No i to chyba na tyle na razie z moich planów. Yy, Plants of Zombie też wam pokażę, złowa gra. Yy, tak więc będzie dużo na filmików takich pojedynczych, tylko o grze. I głównie World of Tanks, Warthunder, Watch Dogs będą na pewno, no i Civilization trzy. Tak więc spodziewajcie się tych filmików, subskrybujcie, jak oczekujecie tych filmików, bo na pewno się pojawią w niedługim czasie. Tak więc trzymajcie się i do następnego filmiku.